Halo, halo. Kurde no. Zaraz zobaczymy, czy odzyskamy. Już chwileczkę, zaraz do was wracam. Za momencik, poczekajcie chwilkę. Coś miałem tutaj małe problemy techniczne, że tak powiem. Ale czemu ja nie mogę powrócić do tego? Już momencik, bo nie mogę sobie podglądu zrobić, to, że się tak stało. Oj, no kurde. Przepraszam bardzo, że się tak kurde stało, ale Michał, Michaju, witam, witam serdecznie. Witam. Guillaume Roni, welcome.
Ojejku, jejku, no. Się porobiło. Chyba się ludzie zdenerwowali. No i wywaliło nas z tego draftu i prawdopodobnie straciliśmy wszystko. A tak się fajnie zapowiadało, no. Och, jejku, jejku. Hm. Miejmy nadzieję, że ludzie wejdą z powrotem. Ale ciekaw jestem, czy straciliśmy ten draft. Bo jeżeli wywala z serwerów, to przeważnie jest tak, że to my przegramy mecz. Wygrany. Dziwne to jest, bo kilka razy już tak miałem, utraciłem połączenie z serwerami E A oczywiście. Wiecznie tak jest. Witam serdecznie. No. E, co się stało? No już mówię, no wywaliło mi neta. No. Także dostawca taki jakiś kiepski. Hm. Wyjdźmy z tego. O, siemanko Szakal. Witam serdecznie. O, takie drobne, kurde, tutaj są problemy z tym internetem. Był live, było bardzo dużo osób. Może wrócą. No. Także miejmy nadzieję, że odzyskamy wszystkich tutaj ludzi, którzy się wspólnie z nami bawili. Bo obecnie graliśmy sobie w ogóle e, tutaj draft stworzony. Tak, tak, problemy, Bartku, no. Neta wywaliło. Graliśmy w draft stworzony z widzami i wywaliło mi neta. I pewnie zaliczy nam draft przegrany. A było naprawdę dużo, dużo osób było. Ale też tutaj mamy kilkuosobową fajną ekipę. Dobrze. Zobaczmy, co z tym draftem. Co z tym draftem? Heh. I dziękuję bardzo. Po utracie oczywiście wygrywaliśmy, a zaliczyło nam jako przegraną. No przecież, czy to nie jest irytujące? Ale tam jakieś paczki mamy, to co?
Nie ma problemu, Chrisu. Spoko. Bardzo chętnie sobie zagram. Także mamy kilka paczek. Może ktoś dobije to później. Pootwieramy. Ojejku, jejku, no. Kurde, no nie spodziewałem się, co? Robimy jeszcze jeden draft, czy co? Aj, kurde. Czy gramy sobie karierę, czy gramy sobie futa? Hmm? Zobaczmy, co tu w ogóle mamy na dzisiaj przewidziane. Myślę, że te cztery byśmy zrobili. Michał, dobrze, już pokazuję drużynę. Wiesz co, Chrisu, ja nawet nie dzwonię tam do, do, do polskiego działu, żeby mi oddali tego żetona. Ja, wiesz, za, za monety grałem, nie? Nawet. Futa. Dobrze, to teraz zgodnie z obietnicą pokazuję skład. Skład jest słaby, to już mówię od razu. Mm, najnowszym nabytkiem jest Richarlison, kupiony wczoraj. Proszę. Witam, witam panowie, witam. Przepraszam jeszcze raz, że, że takie wystąpiły drobne usterki techniczne, jak to Bartek już wyżej tam napisał. No taki mam skład. Ten pan Richarlison zawitał wczoraj do mojego składu po raz pierwszy. Kupiłem sobie go. Tutaj mam takich zmienników. Może wam teraz pokażę jeszcze, jakie karty znajdują się w ogóle w moim. No witajcie, witajcie z powrotem. No. Pokażę wam, co mam w moim klubie, co? Jakie karty to mój klub. Także. Mm-hmm. A, zawodników. Lineker na wypożyczeniu, tam zdobyty. Maradona, Aguero, Salah, Valencia, Icardi, Mbappé, Naldo, Sane, Benatia. Może jakaś propozycja, co teraz robimy, nie wiem, futa gramy, czy jeszcze jeden draft, ryzykujemy znowu utratą połączenia z serwerami. No nie wiem, to zależy tylko od was. Coś ostatnio coraz więcej tych usterek.
Futa, tak? Dobrze, to zobaczmy tego futa. Zagrajmy, dograjmy sobie po prostu. Tylko że ja gram tego jednego a, futa, centrala fut. Ale to są te online, tak? Tego Squad Battles. Bym sobie rozegrał te futa. Ja to kurde. To jest ten online, tak? Tak czy nie? Pokierujcie mnie. Fajnie, Bartku, fajnie. Fajnie, że wróciliście. Takie małe problemy. Uwaliło mi neta. Jak coś, to mam sześć paczek. Squad Battles? No to nie wiem w końcu co. To może rozegrajmy tego jednego gracza Squad Battles, później sobie zagramy mm, te, tego futa, tak? To o to chodzi wam, tak? Squad Battles w tym fucie, tak? Bo tu centrala fut, no to to mamy takie zadania, na pewno je zrobimy. Kupimy kondycję zawodnika pierw. E, karty jednorazowe. Kondycja zawodnika, tak? Dobra. Kondycja zawodnika. Pyk. Zakupujemy. Czy ciebie, Bartku, pozdrowię? No pewnie, że tak. Bardzo serdecznie cię witam i pozdrawiam. Bartku Kutrzepa. Jest mi bardzo miło. Z tego powodu, że jesteście tu tak grocznym, w tak licznym gronie. Także bardzo mnie to cieszy. Nie ma za co, Bartku. Staram się każdemu tutaj odpowiedzieć, pozdrowić, także nie ma problemu. No i z portugalskiej ligi byśmy sobie kogoś wzięli. Dobra, zagrajmy, co? Takie mamy. Takich mamy rywali. No dobra, to gramy. Tutaj będę sobie yy, dawał. Tutaj jest moja pozycja, złoto, elitę dwójkę, z tego co pamiętam, ledwo, ledwo co ją tam wbiłem, ale wydaje mi się z tego względu, bo grałem sobie trzy mecze przykładowo dzisiaj i ten czwarty zostawiałem sobie na jutro i, i tak po prostu grałem po trzy mecze, a, a dogrywałem następnego dnia, a jakbym grał po prostu całe, wszystkie cztery mecze naraz, to szybciej bym pewnie wbijał tą rangę. Także obecnie mam złoto dwójkę. Myślę, że elita trójka będzie wbita. Także I co? Weźmy sobie jeszcze tego. Zagrajmy sobie może z tym składem, co? Skład sobie... Stefan, już, już pokazuję. To jest chwilka, moment. Dla ciebie. Proszę bardzo. Tak wygląda obecnie mój skład. Skład jest z paczek. Jedynie tutaj Richarlison został kupiony wczoraj, także to jest wszystko z paczek. Także przechodzimy do Squad Battles jednego gracza. Zagrajmy sobie z tymi. Hmm, nowicjusz. A dziękuję, Bartku. Nowicjusz, bo, bo nie jestem zbytnio takim graczem mega. Zobaczmy, jak tam z kondycją. No, przydałaby się kondycja. Dziękuję, że fajny skład. Trening. Kondycja zespołu. Żebyśmy mieli tej kondycji. Także przypominam jeszcze raz. Sobota, niedziela, The Last of Us. Specjalnie dla koleżanki Yuki. Jest wielką fanką. Poprosiła mnie o to. Znaczy w sumie jej zaproponowałem. Ona mówi, że bardzo chętnie, bo jest wielką fanką. Także jest możliwość decydowania, w co gramy.